Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry.
Buongiorno.
Ja chcę tamtych złapać z tyłu i nie mogę. Cześć! <laughs> Wzięliśmy znowu fast tracka, zobaczcie, jaka różnica. Zobaczcie, ludzie, jeżeli jesteście na lotniskach, koniecznie bierzcie fast tracki. Mamy jednodniową wycieczkę, tutaj nasi kompanii, Małgosia, Amadeusz, <laughs> mój Radosław i Jolanta. I na szybko, póki jeszcze pozwalają mi nagrać, zobaczcie, jakie mamy pysznoty. Gosia, te jajka następnym razem biorę. Amadeusz poached, Amadeusz awokado.
Ja zaraz je zabiorę.
Ja to samo, no i Radosław dużo je. <laughs> Smacznego.
Ja mam taki sosik. Miłość.
Wow. Brakowało, a już byśmy nie polecieli. Bo nam bilety nie działały. <laughs> Oj tam, no bo mąż odprawiał, no to na pewno mąż coś zrobił. Jeśli ktoś coś zrobił źle, to mąż. Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę. Także zobaczymy, jak będziemy mieli pięknie w Dublinie. Albo nie pięknie, pięknie będzie. My zawsze mamy szczęście. Dobrzy ludzie zawsze mają szczęście. Ale ładnie wygląda!
Life is a winding road,
Trochę nas porozsadzali, zobaczcie. Amadeusz tam, Radosław tu, Małgorzata tu. <laughs> No i ja też tu, na samym początku. Pani powiedziała, że po take-off możemy się zamienić siedzeniami, także będziemy siedzieć razem. Czekajcie, widać Amadeo? Amadeo, pomachaj! Zobaczcie, jak mało ludzi w samolocie i to już wszyscy są. Także rewelacja. W ogóle lot? Ile Radosław lot ostatnio trwał? Niby trwa równą godzinę, także hihi, zaraz będziemy. Może się uda zrobić Radkowi zdjęcie w kokpicie. Pani powiedziała, że się zapyta, bo Radzio bardzo chce.
no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
Dobra, moi drodzy, zabukowaliśmy hotel w Dublin One. Zobaczcie, jaki klimacik tutaj na dole jest. Ale to jest przepięknie, co? Co?
Widać tą ścianę za tobą? Ściana pomalowana i założone same ramki.
O, no, super.
And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my high.
Uuu, <laughs> z rytuałem jesteśmy. O, ale klimat, co? Piękny mamy hotel. <laughs> Dobra, zmierzamy do naszej pierwszej atrakcji, czyli do Guinness Storehouse. Mamy tam 3 km, czyli jakieś 40 minut spaceru niby. No ile dzisiaj mamy kilometrów zaplanowane, Amadeusz?
15. 15.
15. Także dobry dzień przed nami, nie liczymy kalorii.
Dobra. Gdzie jest najbliższy pub?
<laughs> No i tak wam szczerze powiemy, że co 5 metrów, no może co 20 metrów, kościół za kościołem tutaj jest. A jakie piękne. W ogóle zobaczcie, one wszystkie takie jakby szare są. Dziwne to, ale śliczne kolejne.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Już prawie, prawie jesteśmy po 3 kilosach. Uśmiechy są, humory dopisują. Daliśmy radę.
Falling down.
Radosław właśnie powiedział, że wiedział, że tutaj jeszcze wróci.
Midtown.
<laughs> Radosław gdziekolwiek nie pójdzie, to już później wszędzie jest jego Midtown. Dobra, wyszliśmy. Tak prawdę wam powiem, że nic tutaj nie pamiętam, ale troszkę to strasznie wygląda. Ej, to strasznie wygląda. Kojarzy mi się to, nie powiem z czym. Jezu, strasznie to <laughs> wygląda. Kojarzy mi się z obozami. Naprawdę. Miejsce, w którym robi się bardzo, bardzo dużo pieniędzy, czyli sklep Guinnessowy. Peaky Blinder, ale fajnie.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt.
Ja wcale nie jestem śpiąca. To nic, że spaliśmy znowu 3 godziny. Nic nie szkodzi, jestem pełna emocji i ekscytacji.
A new man passing by. Life is good, best I've ever felt.
Zgłodnieliśmy, także mamy tutaj taką wyżereczkę smacznego. <laughs> A to mnie bardzo interesuje.
Ja wiem, chipsy przede wszystkim, Jolek.
Chipsy <laughs> A, to nie jest moje. Nie powiem tutaj w ogóle Radosław. Sausage roll i eclair. Dobre? Dobre.
Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel.
And see which one's your favourite. They represent the key ingredients that are within this. All right. Biscuits, cereal.
Proszę, Radzia. <laughs> Za małe. Dobra, teraz idziemy testować wielkiego Guinnessa.
So what you might be getting is at the tip of the mouth, a biscuit-like tone, that comes from the malted barley. Centre of the mouth along the sides, coffee, dark chocolate, that comes from the
Gosiu pierwszy raz z Guinnessem. Tak, także próbujemy.
Dobre, takie trochę bez smaku.
To jeszcze nie jest to.
No. Fajne. Ale on jest właśnie taki smooth, nie? Że czuć taką miękkość w nim. Dobra, teraz idziemy, moi drodzy, i będziemy pili takie piwko.
Tutaj zamawiamy, a
Jeszcze nie wiemy, jakie zrobimy selfie, ale coś wymyślimy.
chyba.
Czy grupowe, czy parowe. To się jeszcze okaże. Radek chce pojedyncze. Teraz młodzi będą mieli swoje zdjęcie drukowane.
Ciekawe, jak on to będzie
Zobaczcie. O.
We're looking at badass easy.
Wow. Oh my god! <gasps> Dziękuję. Dziękujemy. Oh, that's gorgeous. Dobra, pijemy, spijamy siebie z pianki.
Wasze zdrowie.
Zdróweczko. Wasze zdrówko. To będzie dziwne.
Ściągnąłem ci głowę.
Ale super to jest experience, co? Trochę się rozmyłam, ale mąż dalej przystojny.
As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day, 'cause I found my way.
Przystanek numer 2, moi drodzy, to Muzeum Archeologii. Także idziemy. Wow, ale budynek! Ale budynek! Ale pokaźny, co? Pięknie. Co?
Puchary Jola tam?
Co tu, Radzie, mi pokazujesz?
Miejsce numer 1 w Irlandii. Jeden.
Puchary?
Jeden.
Miejsce numer 1 w Irlandii nawet piwa nie wypił.
Midtown.
Dobra, idziemy. O, ale tam będzie miazga na górze.
Ty, ale to wygląda jak ten, jak Bergamowyzna.
<laughs>
Trochę.
Ale ładnie. Dobra, zobaczymy, co tam jest ciekawego. Amadeo, co tam będzie?
Muzeum.
Tak? <laughs> Amadeo w swoim żywiole. <laughs> Amadeo w swoim żywiole.
Sobie wyobraź, ile ludzi to musieli zabić, zanim trafiło do muzeum.
No. No.
Sakra.
I to była broń tamtych czasów. A ta czwórka jaka?
Końcówka, to była końcówka tej broni, a to było może mocowane.
No.
Masz opisane wszystko.
Ale patrz, ja tam jaka broń, piątka. Widzisz? Sztylet zrobiony.
No widzę, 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 no. To są flint blade, masakra, tylko ostrze.
Bogata krowa musiała być, co? Żeby taki dzwon miała.
No.
Podejrzewam kościelne, a nie to.
Ale jak torebka to wygląda. A tu grób. Groby.
Są nowej.
Ej, a jakie rysunki tutaj, co? Radek, twój telefon cały czas ma ten obraz ustawiony tak mocno bardzo.
Przecież ustawiłem, może już się nie ten.
Widzisz, że jak idziesz, to tak...
O, ale bardzo widać, na telefonie bardziej widać.
Tak, ale widzisz jak...
A się rusza, no.
Że stopują się klatki, nie?
Zdjęcia iść, tak, w tą stronę.
To jest taka łódź.
Łódź?
Skamieniała, no? No zobacz.
Już Radzie ustawił w aparacie mniejszą jakość, także powinno być lepiej troszkę. Patrzcie, to ta łódź w ogóle też przenoszona w 1902 roku tutaj. No pewnie, że się zawsze się kobiety chcą stroić, co ty myślisz?
Naszyjnik z muszelek.
Jakie no? A jakie naczynia?
Zobaczmy.
Z czego to robione?
To są
A to co to?
Popielniczka.
Ej, a to chyba jakiś był pierścionek do...
roże.
Albo nie, ale ten. Kolczyk do nosa chyba.
Nie wiem, to jest, pisze, co to jest.
Do pępka.
Patrz, te małe kamyczki to były końcówki strzał.
Tak?
No. Masz napisane, że to były arrowheady.
No ale te kuleczki?
Tu flint blades. A te kulki to mogą być te piny, nie? Tak, bone pin. To spinali tym rzeczy, nie? I to z kości, nie? Czyli na przykład jakieś suszone mięso i to się przypinało, nie? To sobie wisiało.
I obrzydlistwo. <laughs> Ale korale ładne.
A jak ogarnęli, nie wiedzieli, jak zrobić metal, więc na kości były najtwardsze, więc kości majstrowali rzeczy, no. Co ciekawe, miała dobre zęby zachowane.
No zęby chyba właśnie zawsze zostają, nie?
Możliwe.
Albo właśnie młodo.
W wieku 30 lat to był...
Podeszło.
Tak, podeszły wiek.
Patrzcie, jakie znaleźliśmy kolorowanki. Jest dostarczony czarny papier. I patrzcie. Super. A tam są wzorki z kiedyś, z kiedyś, nie?
No, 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 odbijamy. Jakby kalkę robimy, co nie? Ojej, ruszam.
Świetne to jest.
No.
No tak sobie można zrobić. W ogóle ten papier taki ładny. Zrobić i wszystkie trzy zrobić, przyjść. I można później w ramkę zrobić. <laughs> Fajne.
Fajne, nie? Dzięki czemu właśnie były idealnie zakonserwowane po tylu latach.
W bagnach?
No, bardzo piękno.
Bo bez tlenu.
Boże, a jakie włosy.
Ale patrz, ludzie byli niscy wtedy, nie?
No.
Bardzo niscy, no. Patrz, tu jest skóra. To jest skóra?
Tak.
No.
Z pleców.
Nawet jak udasz się do Jorku, w Jorku masz, jakie to jest małe miasto. Małe uliczki, małe wejścia, małe te niskie progi, co nie? A to jest ile lat przed Jorkiem, co nie? Byli dużo, dużo mniejsi.
Drobniej bardzo, nie?
Jak masz tego, masz w Biblii Jezusa, takiego wielkiego na krzyżu powieszonego, że taki, wiesz, do twojej postury, no to Jezus prawdopodobnie był taki, jak go nawet na tym, nie?
Tak?
Krzyżowali, no.
Czy może nie taki, ale coś takiego pewnie.
No jaki? No już masz taki bizola, broda do ziemi.
Dwunastolatka.
No co nie?
Dziwne.
Bo nie było tyle pożywienia.
Zobaczcie, jakie książki kiedyś były. Komiksy. Szok.
A jakie małe.
Ten, co nie? Zobacz, i miałaś, patrz, i miałaś, tylko tu miałaś analogicznie rybaków, pracowników, tu miałaś całe headquarters i tu miałaś tam Jarla.
To ten Jarl pewnie, nie? Ta chata.
Mieszkanie na samym końcu.
Jarla chata.
So for the next hour, we're going to go through our music centre, okay? By which I mean rehearsals and our recording studios, a lot of stories about Irish artists and bands and things like that as well.
Jak widzieliście, jesteśmy teraz w Muzeum Irlandzkiego Rock'n'Rolla.
Rock'n'rolla. Nie irlandzkiego.
Irlandzkiego! Amadeusz, irlandzki rock'n'roll?
Ogólnie rock'n'rolla.
Aha. Także mamy trasę z panem i potrwa to około godzinki.
Pick up and hold, and just take a little comfort, have a few pictures. When you're ready, join me and I will explain Michael Jackson's pajamas, okay? I'm not joking.
We don't wanna know. We don't wanna know.
Well, fortunately it's here. <laughs>
Wiesz co? Wszedłem negatywnie, ale
Jest nie jest.
No.
obudziłem się, jestem tak pozytywnie nastawiony. Wiesz dlaczego? Cranberries, Sinead O'Connor, Enya.
No.
Piżamę Michaela.
No, tak jak Gosia mówi, moi drodzy, piżama Michaela Jacksona. Opowiemy wam historię później. A to kurtka jeszcze z ostatniego koncertu Jackson's Five.
Kurtka z Jackson's Five.
Pepsi jeszcze na górze.
Wow, szok, nie?
<laughs> Zobaczmy, co tu, wow. Uuu, recording studio. Nice. Uuu, U2. A teraz, moi drodzy, jesteśmy w studiu nagraniowym, gdzie nagrywali U2 tutaj, o właśnie. Także wow.
Na ten oto album.
Tak, ten oto album nagrali i nie sprzedali 10 tysięcy kopii.
Trzy piosenki. Tysiące.
Nie, tysiące to było?
Tysiące.
Czy 10 tysięcy, Boże, 1000, sorry.
Tysiące.
1000 kopii nawet nie sprzedali. Ale zobaczcie. A teraz 240 milionów kopii później.
Bilion. Bilion.
Bilionów? To co ja nie pamiętam. <laughs> Rewelka.
To them, okay. Is there any particular Thin Lizzy fans here? Just to give you a bit of information about this, yes, this is extremely impressive to show you, okay? Looks like it should power a spaceship, if I'm honest.
No Jola.
When you're ready, folks, join me next door and we'll wrap up the tour, okay?
Co ty robisz?
Muzykę.
Czy ty wiesz, co ty robisz?
Naciskam guziczki.
A co naciskasz?
<laughs> Nie wiem, ale robi to wrażenie, co? Rewelka, co?
Mhm. Tak się kiedyś robiło muzykę.
Wyobrażacie sobie to?
I wszyscy wiedzieli, co naciskać.
I wyszłam i się wzruszyłam, jak to zaczęłam.
Ale to takie pierwsze wrażenie, nie? To taki szok. Jesteśmy w studiu.
No.
Studio nagrań, nie?
Rewelka. Rewelka. Idź, zrób nam tam zdjęcie.
Wydaje, że to jest tak, jak masz ten.
Co myślisz?
Tak masz w Vegasie we wszystkim.
Mały, mały zmiksuj coś.
To są poszczególne ścieżki, co nie? W sensie wygrywasz poszczególne dźwięki, masz różne mikrofony i każdy jakby osobno
Wow, ile tego jest.
Tak.
ustawiasz. Tak samo jakbyś robiła na Vegasie, na każdym innym.
Cover to nawet.
Wow.
No miksuj, miksuj.
A to ja chciałam zdjęcie.
Już zrobiłem.
Dobra, moi drodzy, idziemy do pierwszego pokoju. Pierwszy jest nasz, drugi jest młodych.
Boże, gdzie ten pokój?
Na samym końcu pewnie. Przy wyjściu awaryjnym. No a jak? Boże, naprawdę. To jest nasz pokój, to ta lodówka. What is it?
I don't know.
Może będziecie mieć piętrowe łóżko.
Już 150 jest.
Amadeusz tu gdzieś będzie. Pokoje niby są małe, stworzone do wyspania się, tak? Zobaczymy, czy się wyśpimy.
Może macie piętrowe łóżko, jak takie małe.
O matko, jaki mały.
Nie jest mały.
Uuu.
Uuu. Poka.
Poka.
Nie. Jakie ładne lustro duże.
Wow.
Ej, elegancko, pięknie.
Super, ale ja tam nie śpię pod ścianą. A co to jest tam?
Ja śpię.
W jednym byśmy mogli się zmieścić.
Ja śpię też do prawej strony.
Fajnie tu ładowarki.
Prysznic jest duży i to jest okej.
Mega, o mega. Mega, mega.
Super, tylko się troszeczkę obawiam tutaj tego.
Już.
Ale jest roleta.
O! Tego nie widziałam. O tym nie myślę, ale myślę o ogródku, że ogródek jest tutaj na dole.
Ale jest cichutko.
No jest bardzo cichutko.
Tu masz ten, kordy.
Fresh mode. To dobra, idę jeszcze zobaczyć łazienkę. Idziemy zobaczyć wasz, idziemy, nie?
Tak.
Jak wygląda. Gonia, widziałaś?
Ale ślicznie.
Ej, ritualsy.
Fajnie. O.
I tam też.
O, ale będzie milutkie prysznice.
<laughs> No, subcio.
Dobrze, że nie miałam do kąpieli, nie wzięłam akurat.
Fajnie, dobra, idziemy zobaczyć do nich, tak? Ty już nigdzie nie idziesz?
Nie, ja już nie idę.
Idziemy jeszcze, idziemy.
To samo dokładnie.
Chodź, Radzio, odprowadź nas, dzieci, do domu.
Idziemy.
Chodźcie, dzieci.
Patrzcie, jaka się pogoda zrobiła. My to mamy szczęście, co?
Idziemy do parku?
Trzymaj.
Idziemy do parku? <laughs> Nie, oni mają inny pokój.
Taki sam.
Mówię, identyczne, bo to jest tak samo odbicie lustr...
No!
Znaczy nie odbicie lustrzane, po prostu identycznie.
Ale u was ładnie pachnie.
Macie ładniejszą łazienkę. Zamieniamy się?
Nie.
Nie, kto bierze ten lepszy.
U was bardzo, bardzo podobne. Takie same w sumie, wszystko to samo, co?
Już macie zwierzaczki na poduszkę?
Tak. I pokaż, czy te same... Co to było?
Ozdóbka.
I te same żele pod prysznic, wszystko to samo, no.
Super. Ale miło.
Fajnie, ale u was ładniejszy zapach, nie? Ale wy macie fajny ten paper stopper.
Mówisz o tym?
No.
No to przed chwilą właśnie tym hałasowałam.
No.
Myślałam, że to się rusza, ale nie.
A jaki śmietnik, ty?
To jest pufa.
To pufa? Aha.
Nie, za ty.
No. <laughs> Dobra, idziemy.
Idziemy.
To co? Jesteśmy w kontakcie.
Za
Tak.
Za ile chcecie wyjść?
ile się zwijamy? Pół godziny, godzinę?
Pół godzinki?
Godzinę?
Godzinę to ja odlecę.
Pół godziny. Tak mały?
Która godzina?
Dobra, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Godzina 7 rano. Nasza irlandzka przygoda dobiega końca, znaczy jeszcze wiecie, mamy trochę czasu, ale to już na lotnisku, bo niestety w obecnej sytuacji musimy być na lotnisku 3 godziny przed czasem. Paszporty? Bo ja zostawiłam na łóżku. Musimy być 3 godziny przed czasem. No, to już chcemy sobie spokojnie zjeść tutaj śniadanko, musimy jechać prędzej na lotnisko. Ale nie szkodzi. Super było, co?
Tak, polecamy hotel. Polecamy Irlandię. Polecamy
Nasze towarzystwo.
nasze towarzystwo.
Znaczy to, co my mieliśmy. O, w ten sposób chciałam powiedzieć. Spaliśmy jak dzieci. O której byliśmy? Przed 11 padliśmy?
Padliśmy jak świnki.
Bo mieliśmy 7 godzin snu, ale włosy po prysznicu takie byle jakie, ale nie mam prostownicy, żeby poprawić, nie miałam czubka, nieważne. 7 godzin snu to dla mnie to jest sukces. No zobaczcie, jak ładnie. Tutaj donaty. Powiem wam, że nawet nie mieliśmy okazji tutaj nic zjeść, no bo jak wyruszyliśmy wczoraj na miasto, to tak wróciliśmy o godzinie 21.
Nie bagaże.
Gosia teraz zajada wczorajszego donata. A ja jedyne, o czym marzyłam, to kawunia.
To się trafi, to dobrze.
Nie chcesz takiego plakatu powiesić w tym? Na schodach?
Na ścianie?
Taki plakat powiesić na schodach? Gdzie je powieszę na schodach?
No?
A ty na serio mówisz?
Co? No?
Nie.
Na schodach na pusto macie, nie?
Wiesz jakie to było fajne?
Można.
Takie plakaty sobie wziąć z Bergamo, też mieliśmy taki plakat w tym hotelu. I takie ten, gdzie byliśmy.
Fajny pomysł, no.
To nie jest fajny pomysł?
Fajny pomysł. Nie. Nie zgadzam się z wami, chłopaki.
Nawet Paweł powiedział, że to jest fajny pomysł. No, Jola.
W ramki można
W
Nie.
położyć.
ramkę i na ścianie.
Nie.
Mam.
Chciałam nagrywać, że na lotnisku w Dublinie nie ma kolejek, ale do lotniska jeszcze kawałek mamy. Zobaczcie, jakie kolejki tutaj musiały być, co? Wow.
Patrzcie. I tam też. A tutaj? O no. Trochę się niestety dzieje, ale nie jest tak bardzo źle. Ojej, troszkę się dzieje. Trochę się dzieje. Ale szybko się rusza. Czy my wiemy, gdzie idziemy? Wczoraj docenialiśmy, ale dzisiaj jeszcze bardziej doceniamy te ruchome podłogi. <laughs> No to idziemy już.
Będziecie płakać?
Nie.
Na razie jeszcze nie.
Oj! I będziemy płakać, bo było bardzo przyjemnie. Prawda?
Tak.
Było.
O.
Dziękujemy również.
O.
Na razie. Cześć.
Cześć.
Na razie.
O, coś z dołu, papa. Papa, dzieci.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.